Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w Painkillera Black Edition. Dzisiaj gramy w piątą misję z dodatku i jest to zapis z live'a. Ukończ planszę w maksimum 20 minut. No to tu o sekretach to już można zapomnieć. I po prostu zapierdzielamy jak szaleni. A że ja lubię takie rzeczy, to po prostu gnam do przodu. Pewnie jeszcze fajnie by było wiedzieć, w którą stronę ja mam iść. O! O! Co tu się wyrabia? Czy ja mam tego pająka tutaj ściągnąć w te okolice, czy co? A, jak pająk uderza w ziemię, to skacz. No właśnie się zastanawiałem, co mnie bije cały czas. O, tu było życie dodatkowe. W ogóle tego pająka da się zabić, czy niekoniecznie? Czy tylko po prostu muszę zabijać wszystkich innych? Aha, strzelaj aż padnie. No to spoko. W sumie moc demona też by się tutaj nadała. Tylko zaraz, zaraz, bo ja... Właśnie jakaś amunicja tutaj. Może ja z painkillerem pochodzę. Moc demona by się przydała, tylko że ja tutaj nie jestem w stanie tych dusz zbierać. Minigunem mam. Mam miniguna? Nie mam miniguna. Takie coś mam dziwne. O! <laughs> Wziął i się rozleciał. Dawaj duszę. Dobra, lecimy dalej.
Spokojnie, panie, damy radę. Zobaczę, że jeszcze 3 minuty przed czasem zrobię. Co wy tu na mnie żygacie? Ale bzdura. Jakiś znak mi tu postawili, nie mogłem przejść, bo goście na mnie żygają. Skandal. <clears throat> Zauważyłem, że jest pułapka. To co, mam iść na dół, czy? A. Dobra. Odkryłem sekret po prostu. Miotacz chyba będzie spoko na nich, coś tak mi się wydaje. Teraz to trochę szkoda zbierać duszy. Aha. I tak zebrałem, i tak. No. Wszystko trzeba rozwalić tam. W ogóle goście z nieba spadają. Oj, to w garniturach w dodatku. Ta broń jest dziwna. Nie strzela ciurkiem, tylko tak przerywa. No i dobra. Pozamiatane. Pozamiatane. Jeszcze gdzieś ktoś. Coś. Gdzieś. Ci powiem, że przez to, że to jest taki speedrun, to nawet nie mam czasu czytać teraz tutaj, sobie spauzuję po prostu.
<laughs> Zombiaki ze Stalkera. No, a ten miotacz to muszę tak wyczuć sobie najpierw, bo w sumie pierwszy raz z niego strzelam. O nie, jakieś latające badziewia. Nie lubię takich rzeczy. Tu pewnie by się właśnie miotacz przydał, podejrzewam. Ale już zmarnowałem cały. Daj mi jakąś szybszą broń, bo się będę męczył. W sumie z tego może być też spoko, no właśnie. Z Prodiża. Ale tak gwiazdkownica już nie jest taka dobra, jak była. Kiedyś, za dawnych czasów. Zwalić wszystkie auta. <laughs> Gawrony. O, tu coś będzie grubego. Dobra, dawaj mi złotko. Łomatko, się czuję jak w Maxie Payne'ie. Chyba nie doskoczyłem do checkpointu. Lol. No i co, teraz już mi się plansza nie załaduje? A nie, załadowała się, dobre. Jakie mam bronie w ogóle, bo już nie wiem, z czego strzelać. O! Pajączek. Znamy gościa. Teraz już wiem po prostu, żeby jak najszybciej się go pozbyć. No właśnie. A nie łazić z nim. Dobra, jeszcze inną broń jakąś poproszę. Bardzo żałuję, że tutaj nie mam rakietnicy.
Rakietnica to jednak była petarda. Jeszcze jeden Spider-Man, o nie. Ta broń jest całkiem fajna, tylko trochę irytuje to, że tak przerywa to strzelanie, ale przyzwoity ma damage, obrażenia. Nie trzeba dużo pocisków, a się rozpadają pięknie. Aha. Ptaszki. Dobra, ja chyba miałem ten miotacz, tak koniec końców. No i to by było na tyle. Tu teraz czasu stracę na te badziewia. Dobra, chyba wszystkie. Jeszcze coś tam u góry mi pokazuje. A, dobra, już się wyczyściła. Jest checkpoint. Znowu nie zaliczyło checkpointu. Przestaje mi się to podobać. Chyba że to taka pułapka i dopiero za chwilę się pojawi. Wiesz co ci powiem, że jak ich jest tak dużo, to ja nie wiem, który akurat rzuca koktajlem, a który nie. Ale z shotguna dosyć dobrze to wychodzi i tak, więc... O. A to spoko, że spadł i sam się rozsypał. I co? A, jeszcze tu jest. Co jest? Dobra, chyba wszyscy. A no jeszcze mi coś pokazuje gdzieś. Tu jest jeszcze Łajza. 11 minuta się zaczęła. Te zombiaki tu jakieś takie większe chyba. Albo mam takie wrażenie. Dobra. Jest jakaś amunicja, coś muszę pozbierać czasami, bo jak nic nie będę zbierał, to mogę nawet nie... bardzo chcąc nie ukończyć tej planszy.
Dobra. Podejrzewam, że tam u góry jeszcze coś by było, ale... Aha, i tak idę do góry, także jest spoko. My tutaj walczymy z czasem. Już ktoś krzyczy na mnie. Dopiero przyszedłem na parking, już krzyczą. Ej, no zaraz będę miał demona. Ale nie chcę go tutaj zbierać, więc postaram się tego nie zebrać. Podejrzewam, że będzie jakaś mocniejsza, grubsza walka za chwilę. Chociaż tutaj też bym trochę czasu zaoszczędził, ale zaryzykuję. No, żebym, kurde, przez przypadek nie zebrał czegoś. Dobra. Jeszcze 100 ponad przeciwników zostało, tak więc gdzieś zaraz może być jakaś grubsza akcja. O, grubas. O, więcej grubasów. To biorę teraz duszę i rozwalamy grubasów. Uhu. Grubasy się kulają. W sumie tylko trochę ich było i nic poza tym ciekawego. No trudno się mówi. Ale na pewno trochę czasu zaoszczędziłem. A faktycznie jakieś autka zaminowane, podejrzane. O matko, panie. Trzeba zmienić taktykę na szybszą. To było fajne. O, bankomat. Nie no, shotgun lepszy. Tutaj jest zdecydowanie. A na pewno szybszy.
O panie. Burger King to to nie jest. Bo się sprzedawcy respią. W Burger Kingu tak nie ma. Jak jeden idzie do domu, to ktoś inny musi przyjść, a nie, że tam od razu jest nowy. Już mi odbija, ty głupi. Jak z czasem? No jeszcze 5 minut. Może być problem. To on kurczakami we mnie rzuca. Dobra, z tym trochę pochodzę. Tylko dobra, bo zrobił mi się checkpoint, ja sobie zrobię swojego checkpointa. Bo tu o coś musi chodzić, tak? Aha. O, tak znajome potworki trochę. Już były podobne. No to nie wyszło to rewelacyjnie jakoś. Tu już nawet nic więcej nie było u góry. Jeszcze gdzieś ktoś jest. Dobra, lecimy szybko, bo czas. Jeszcze 50. 40 przeciwników i 4 minuty, dobra. Powinniśmy dać radę. No dalej, co tu się dzieje? Niezadowoleni klienci przyszli. O, teraz rakietnicę dostałem. Teraz to za późno. Teraz to ja się nie bawię. Nie no, wezmę, bo ten minigun tutaj jest fajny naprawdę. Bo to jakieś większe te świniaczki. O, coś czuję, że tutaj też trzeba. No właśnie, zwykłych się pozbyć śmierdzieli.
Kurde. Co jest z tymi autami? Chyba jeszcze... No nie wierzę, game over. No te auta latające to nie jest najfajniejsza rzecz, bo to totalne randomy. No nie jestem w stanie patrzeć się cały czas. No właśnie, jak oni jeszcze takim tempem rzucają, to jak ja mam unik robić? Normalnie skandal. Skandal. Tu widzę nawet kilka życiek jest porozrzucanych, także to widzę przewidzieli to, że to może być trudne. Dobra, idę po jedno żyćko. Gdzieś pancerz jeszcze był chyba, albo już go zebrałem. Chyba zebrałem. Nie. A, tu się frajer ukrył. A ja bym go szukał. O, chyba już są śmiertelni? Albo mi się wydaje. Chyba mi się wydaje. Nie, zginął, dobra. To teraz to mi możesz smoknąć w pompkę, grubasie. Ale straciłem wszystko praktycznie. Jeszcze 2 minuty i dwóch przeciwników. Ognia. Leciałem szybko do checkpointu. <laughs> To teraz już będę wiedział, żeby się cofać. Rakietnicą to raczej szybko pójdzie ten pająk. Chociaż tak nie do końca jest chętny. Co jest? Wcześniej taki pancerny nie był. No gdzie ty idziesz, gościu? Po co ty tam idziesz?
No nie wierzę. To chyba się nie wyrobię w czasie. Dobra. O! Rozsypał się. Mam 20 sekund, żeby dobiec do exitu. To znowu mi się czat nie scrolluje. Mnie to denerwuje, ale już... Dobra. Udało się, 15 sekund przed czasem. No myślałem, że będzie trochę lepszy wynik. Gdzieś jeden przeciwnik.